O 3:00 nad ranem twoje oczy otwierają się gwałtownie. To nie koszmar cię budzi. To cicha syrena, biologiczny alarm w twoim ciele, który działa z makabryczną precyzją. To twój pęcherz. Zimno podłogi pod stopami przypomina, że noc, twój święty czas odnowy, została brutalnie zbezczeszczona. Idąc w mroku jak duch we własnym domu, czujesz jadowite pytanie. Ile razy jeszcze tej nocy? Raz, dwa, pięć? Myślisz, że to starzenie. Drobna niedogodność związana z wiekiem, którą musisz znosić z rezygnacją. To kłamstwo. Albo gorzej, okłamujesz sam siebie. Mam na imię Zofia Krylowa i przez ponad dekadę jako urolog widziałam, jak życia rozpadają się nie z powodu katastrofalnych chorób, ale przez tego cichego złodzieja, który co noc wkrada się do twojej sypialni. Ten nocny rytuał to nie drobnostka, to powolna śmierć, to systematyczny sabotaż najdoskonalszej maszyny, twojego ciała. Sen to nie luksus, to alchemiczny piec, w którym życie odnawia się co 24 godziny. Podczas snu armia komórek naprawia szkody dnia. Twój układ odpornościowy ostrzy się jak miecz, szykując się do walki z niewidzialnymi wrogami. Twój mózg, ten złożony wszechświat, przechodzi święte oczyszczanie, usuwając toksyny, które jeśli się nagromadzą, popchną cię w mgłę Alzheimera bez powrotu. Hormony młodości, eliksir witalności, testosteron i hormon wzrostu uwalniają się w kaskadzie, odbudowując cię od środka. Twoje serce, niezmordowany żołnierz, zwalnia, lecząc rany bitew. Za każdym razem, gdy wewnętrzny alarm wyrywa cię z tego sanktuarium, proces gwałtownie się zatrzymuje. Komórkowe fabryki wyłączają się, odpornościowa armia traci orientację. Toksyny zalegają w mózgu, tworząc trujące bagno. Hormony życia wycofują się, a trucizna starzenia przyspiesza. Każda przerwana noc kradnie nie tylko godziny snu, ale miesiące i lata życia. Przyspiesza drogę do kruchości, dezorientacji i upadku. Ryzyko zawału i udaru rośnie wykładniczo z każdym nocnym wyjściem do łazienki. Niebezpieczeństwo upadku w ciemności, złamania biodra, które przykuje cię do łóżka na zawsze, staje się przerażającą możliwością. Energia znika, pożądanie gaśnie, mgła umysłowa towarzyszy ci w dzień, zmieniając proste zadania w herkulesowe wyzwania. To nie życie, to przetrwanie w półmroku. Ale jest nadzieja. W blisko 80% przypadków ten problem nie wynika z nieuleczalnej choroby. To nie przeznaczenie, to twoje nawyki. Codzienne decyzje, pozornie niewinne, prowadzą wojnę przeciw twoim nocom. Dziś ujawnię 5 zabójczych zwyczajów, które niszczą twoją witalność podczas snu i dam ci broń, by je wyeliminować. Ostatni jest najbardziej podstępny, ale ma moc zmienić twoje życie z dnia na dzień. Najpierw musisz się zobowiązać. Jeśli cenisz życie, jeśli pragniesz budzić się odrodzony, pełen siły i jasności, pokaż wolę walki. Polub ten przekaz jako akt buntu. Subskrybuj, by nie przegapić żadnej prawdy, która cię uwolni.
Napisz w komentarzu, ile razy wstajesz w nocy. Twoja spowiedź to nie słabość. To pierwszy okrzyk bojowy w walce o odzyskanie życia. Zaczynamy polowanie. Pierwszy wróg to picie płynów zbyt późno. Brzmi banalnie. Nie pić wody przed snem. Jakie to naiwne. Płyny to szpiedzy. Kryją się w gorącej zupie, w soczystym arbuzie, w ogórkach, w sałatce, w herbacianej filiżance, w kremowym jogurcie, nawet w lekach, które bierzesz co wieczór. Gdy pijesz cokolwiek po 19, skazujesz nerki na nocną charówkę. Zamiast odpoczywać, filtrują powódź płynów, gdy twoje ciało błaga o spokój. Rezultat to pęcherz, który wypełnia się do granic, budząc cię co 2 lub 3 godziny. Rozwiązanie jest proste, ale wymaga dyscypliny. Ogłoś suszę na 3 godziny przed snem. Ostatni posiłek z płynami, zupa, owoc czy koktajl musi być przed 18. Porozmawiaj z lekarzem, zażądaj przeniesienia leków na rano. Nie jesteś niewolnikiem tabletek. To strategia wojenna. Małgorzata z Arizony wstawała 4 lub 5 razy w nocy. Jej życie było mgłą wyczerpania. Gdy zakazała herbat i zup po obiedzie, stał się cud. Nocne wstawanie zmalało do jednego lub wcale. Odzyskała nie tylko sen, ale duszę. Drugi wróg to kolacja. Niektóre produkty to zdrajcy. To naturalne diuretyki, które zamieniają ciało w fabrykę moczu. Arbuz, ogórki, pomidory, cytrusy, zielone warzywa, kawa, herbata, nawet niewinna kostka gorzkiej czekolady. Jeśli jesz je wieczorem, programujesz pęcherz na hałaśliwą imprezę, gdy twój mózg szuka ciszy. Rozwiązanie wymaga dyscypliny generała. Kolacja musi być 3 lub 4 godziny przed snem. Diuretyczne produkty są zakazane po 16. Ostatni posiłek to lekka mieszanka białek i warzyw bez wody. Grillowana ryba, pierś kurczaka, prosty omlet. Robert z Florydy uwielbiał wieczorne sałatki z ogórkiem i pomidorem, popijane herbatą. To był jego rytuał. Rytuał, który 3 razy w nocy prowadził go do łazienki. Gdy przeniósł kolację na 18 i wyeliminował diuretyki, odnalazł spokój, o którym zapomniał. Jego sen stał się głęboki, nieprzerwany. Trzeci akt sabotażu to nawyk na wszelki wypadek. Przed snem, czując lekki impuls, idziesz do łazienki. Myślisz, że to przezorność, że opróżniasz zbiornik. W rzeczywistości uczysz pęcherz słabości. Przyzwyczajasz go do działania przy minimalnych ilościach, do paniki przy najmniejszym sygnale. Z czasem pęcherz staje się neurotyczny, domaga się opróżniania przy kilku kroplach. Rozwiązanie to ćwiczenie woli. Od dziś idź do łazienki tylko przy prawdziwej potrzebie. Odporność na lekki impuls to klucz. Pokaż pęcherzowi, kto rządzi. Dorota z Waszyngtonu była więźniem pęcherza. Wycieczka na wszelki wypadek była jej rutyną. Gdy przestała, pierwsze noce były walką. Po tygodniach jej ciało się nauczyło. Z 2 godzin snu przeszła na 5 lub 6 godzin nieprzerwanego odpoczynku. Uwolniając pęcherz, uwolniła siebie.
Czwarty wróg to sposób, w jaki śpisz. Grawitacja to nieubłagana siła. Zła pozycja wywiera nacisk na organy miednicy, w tym pęcherz. Spanie na brzuchu to jak 8 godzin z pięścią na brzuchu. Niewłaściwe poduszki wyginają kręgosłup, powodując napięcie w tej strefie. Rozwiązanie to pozycja spokoju. Śpij na boku z lekko ugiętymi kolanami i poduszką między nimi. To wyrównuje biodra i usuwa nacisk z miednicy. Unikaj spania na brzuchu jak trucizny. Zainwestuj w poduszkę ortopedyczną, która trzyma szyję i kręgosłup w neutralnej pozycji. Twoje łóżko to sanktuarium, nie komora tortur. Franciszek z Colorado spał na brzuchu i wstawał 3 razy w nocy. Obwiniał prostatę, wiek, wszechświat. Fizjoterapeuta zasugerował zmianę pozycji. Z niedowierzaniem zaczął spać na boku z poduszką między kolanami. Zmiana była ogromna. Wstawanie zmalało do jednego lub wcale. Po raz pierwszy od 20 lat spał do świtu. To nie była prostata, to fizyka. Piąty złodziej snu to twoja sypialnia. Zamieniłeś ją w tropikalne piekło. Przegrzana pokój i syntetyczna odzież niszczą kluczowy hormon regulujący mocz w nocy. Hormon antydiuretyczny mówi nerkom, by ograniczyły produkcję moczu, pozwalając ci spać. Jest wrażliwy na temperaturę. Gdy ciało się przegrzewa, jego produkcja słabnie. Nerki pracują jak w dzień, a pęcherz wypełnia się raz za razem. Śpisz w saunie, która dusi hormon mający cię chronić. Rozwiązanie to oaza chłodu. Idealna temperatura do snu to 18 do 20 stopni Celsjusza. Porzuć poliestrowe piżamy na rzecz bawełny lub lnu, które pozwalają skórze oddychać. Pół godziny przed snem otwórz okna, wpuść świeże powietrze. Eleonora z Miami spała w syntetycznej satynowej piżamie bez klimatyzacji, wierząc, że ciepło jest przyjemne. Wstawała 4 razy, zmieniła piżamę na bawełnianą i ustawiła klimatyzację na 19 stopni. W tydzień wstawanie zmalało o połowę. W miesiąc spała całą noc. To nie magia, to biologia. Spisek przeciw twojemu snowi jest głębszy. Te 5 nawyków to generałowie wrogiej armii, ale jest inny czynnik. Siedzący tryb życia. Jeśli cały dzień siedzisz przy biurku, w samochodzie, na kanapie, krążenie w dolnej części ciała zamiera. Grawitacja gromadzi płyny w nogach i kostkach. Nie zauważasz tego w dzień, ale gdy się kładziesz, te płyny wracają do krwiobiegu. Nerki wykrywają nadmiar i pracują w nocy, gdy powinieneś spać. Rozwiązanie jest proste. Ruszaj się. Nie trzeba maratonu. 30 lub 40 minut szybkiego spaceru w ciągu dnia aktywuje pompę mięśniową nóg, usuwając nadmiar płynów przed snem. Chodź, jakby od tego zależał twój sen, bo zależy.